Jedziemy, prześwietlamy gada i ex poległy padalec. Co tam masz w głowie, mój drogi? Bardzo mocno kalkuluje. Kalkuluje to, czy jest opcją, czy będzie opcją. Bardzo się tego obawia. Również boi się, że to już wszystko zakończone, że tak ciebie skrzywdził, tak ciebie zranił, że to już jest the end. O, tu jest też chęć trochę wyjaśnienia tego wszystkiego. Boli go też twoja postawa, taka uparta w swoich poglądach, tak jakbyś nie potrafiła spojrzeć na niego łaskawszym okiem. Też wie, że z twojej strony to już się przelało. Przede wszystkim on wie, że ty chcesz stabilizacji. I tak cię obserwuje, podgląda cię mocno. Przede wszystkim też liczy na to, że coś się zadzieje, że los jakoś was ze sobą jeszcze zespoli, tylko boi się, że ty już będziesz tak samo w bardzo mocno logicznej energii, wykalkulujesz sobie i będziesz chciała mu tą szansę dać mimo wszystko. Ty coś mu powiedziałaś na temat swoich uczuć i on uważa, że żeś go okłamała. Co w serduchu? W serduchu nadzieja, nadzieja na to, że on będzie potrafił tak to wypracować, że tutaj uzdrowi tę sytuację. Tylko to jest takie trochę przelewanie z kubka do kubka. Jest miłość ogromna z jego strony, spełnienie, pasja. No jest tutaj, te uczućka są. Jest chęć sprawiedliwego podziału win. Że on ci wygarnie to, co macie do wygarnięcia i ty jemu. I to ma oczyścić sytuację między wami, tylko jego to przerasta, bo on wie, że więcej naskrobał, teraz się najprawdopodobniej nie odzywa, odpoczywa od tego. Jest też aspekt transformacji, on się też jakby chce, żeby to wszystko się zakończyło, chce spokoju. Jest mu bardzo przykro, że ta relacja się rozpadła. Bardzo mocno jest to tutaj zaznaczone. Co w zamiarach? Lekkomyślnie, bardzo strategicznie powiedziałabym, podejdzie do tego, że on już co miał napracować, to napracowałem się, wyciągnąłem wnioski, ale to jest wierutne kłamstwo i autosabotaż z jego strony, on nawet nie jest tego najprawdopodobniej świadom, że sam siebie okłamuje. To jest też trochę takie, pod wpływem impulsu będzie próbował się z tobą dogadać, tylko to będzie takie albo po mojemu, albo wcale.
Bardzo jest w energii takiej, że chce się przed tobą bronić, jednocześnie chce się z tobą dogadać. Dobra, co zrobisz? Będzie starał ci się udowodnić, żeby z ciebie było mu dobrze, ale że jest nadal zakochany. Tak, tylko uważaj, bo to jest pewna zagrywka z jego strony, bo on chce sobie trochę się tobą pobawić. Więc uważaj na ten kontakt z jego strony. Przede wszystkim też on będzie próbował, bo on wie, że on przegrał, bo on ciebie chce. On wie, że on przegrał tę wojnę i będzie próbował to ukryć. Dosłownie, będzie próbował to ukryć. Tutaj też jest aspekt tego, że on wyczuwa bardzo duży brak ciebie. Stąd jest też niepewność, czy można tutaj zacząć jeszcze raz. Ale chłop będzie dążył do pogodzenia się, tylko boi się, że to mu nie pyknie. On tu myśli, że ty go masz za pana, króla i władcę i nie wiadomo co jeszcze. Dobra. Zadaj pytanie typu tak lub nie, a ja ci na nie odpowiem. Tak. Rekonesans. Idź, to już właściwy czas. To jest znak. Jestem twoim znakiem. Dobra. Dla kogo czytałam? Strzelec, lew, ryby, koziorożec, panna, byk, na spodzie skorpion. Trzymaj się, rybko.